Siemano wszystkim, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Spyro trzy Year of the Dragon. Dlaczego jesteśmy tutaj? A dlatego, że przez to, że wbiła mi mama do pokoju w ostatnim odcinku, zapomniałem całkowicie, że tutaj kryje się pewien skill point, którym to skill pointem jest dość ciekawa i łatwa do zdobycia rzecz, a mianowicie krąży tutaj kurczak będący foderem i zabicie go, no jak się miga, patrzcie jaki spryciarz. Zabicie go daje nam skill pointa, on tutaj się gania, gania. Właściwie to nie mam pojęcia, dlaczego akurat na taki pomysł wpadli, żeby on był skill pointem, no ale tak czy siak zabicie go daje nam skill pointa, a my tymczasem możemy się skierować tam, gdzie już najpierw mieliśmy iść na początku tego odcinka, a mianowicie do Speedwaya. Tak w ogóle też odkryłem, że te ośmiornice, które się kręcą, podczas kiedy się kręcą, możemy je szarżą na spokojnie zabić. One są pułapką bardziej na nieszarżujących, nieświadomych zagrożenia smoków.
Let's head on over to the balloon.
Ale ja już tam byłem.
The balloon's all ready.
Bla, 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 bla. Mi się wydaje, bo wczytałem save'a po przejściu tej planszy, oczywiście to nie jest tak, że przechodzimy na nowo ani coś. Mi się wydaje, że one po, oni po prostu zwracają naszą uwagę na, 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 na balon. To znaczy, gdybyśmy weszli do innej planszy, ta inna postać adekwatna do planszy powiedziałaby nam, żebyśmy zmierzali w stronę balonu. Ale dobra, takich przypomnień nie potrzebujemy, ponieważ dokładnie pamiętamy, co należy zrobić, a należy najpierw udać się, tak jak mówiłem, do Speedwaya. Plansze speedwayowe to, przypomnę, plansze wolnego latania, gdzie Spyro uczy się latać, gdzie może latać dowolnie. No oczywiście w ramach rozsądku, w, czy tam raczej w ramach granicy planszy. Mushroom Speedway, czyli Speedway grzybowy, Speedway pieczarkowy, ponieważ pieczarki i grzyby mają dokładnie taką samą nazwę. Tak jak mówiłem, Speedwaye są planszami dość długimi w Spyro trzy, są one nieco inaczej zrobione, a dlaczego, tego już się za chwilę dowiemy. Wita nas tutaj Sparks, Sparks, który jest wprowadzeniem do każdego Speedwaya, znaczy wprowadzeniem, on po prostu mówi, w jakim Speedwayu się znajdujemy i jakie wyzwania nas czekają. Wyzwaniami zawsze będzie wyzwanie na czas oraz jakiś tam wyścig. No dobra, na początku będziemy w sumie robić tak jak standardowo, znaczy po kolei Time Attack, Raise the Butterflies, a jako że w tych planszach są do zdobycia trzy jajka, to jako trzeci zrobimy mały sekrecik. Znaczy wiadomo, nie, tego nie będę tłumaczył, wiecie, to jest akurat taka zwyczajna rzecz, że właściwie zawsze jest jakiś sposób. Najpierw pierścionki, potem mniszki lekarskie, czy tam raczej dmuchawce, potem pająki i na końcu motylki. I zawsze jest w sumie taka uwaga też, że nie jest to najszybsza droga, ale jest najłatwiejsza. Jeśli ktoś potrafi bardzo dobrze latać i tak dalej, to może naprawdę fajne rekordy tutaj wytrzaskiwać. No a ja jeszcze mówiłem o tym, że aha, no tak, kto grał w dwójce, w dwójkę, ten na spokojnie może się domyśleć, co nas czeka jako trzecie jajko, ewentualnie jaki rodzaj wyzwania może nas czekać, ewentualnie jak tego szukać. Ale dobra, było powiedziane.
To jest w sumie fajne, ponieważ, znaczy dziwne, ponieważ Sparks powiedział, że są tutaj pająki, a one były nazwane w dwójce drakletami, co jest zupełnie czymś innym, tak mi się wydaje. Znaczy wiecie, to są po prostu jakieś te pajęczaki. Być może, być może te same, być może tylko krewni tych z Glacier. Jakiś tam Glacier był w dwójce, już nie pamiętam, jaki to był Glacier. Znaczy mam na końcu języka tę nazwę, no ale ja nie pamiętam. Na końcu języka nie potrafię dostrzec swojego końca języka, mam za duży nohal, a poza tym teraz nie mogę odrywać od ekranu oczu, ponieważ jak widzicie, one się bujają, jest to strasznie niemiłe. Swoją drogą, dlaczego mam zabijać te motylki? One są takie piękne. Mają takie wielkie, wspaniałe, czarne, błyszczące oczyska. Oczywiście, kiedy spadniemy do wody, wszystko jest zmarnowane. E, każda rzecz daje nam jakiś tam klejnot. Żeby zdobyć wszystko, musimy wszystkie poza jednym podejściem zniszczyć. No w sumie wiecie, standardzik. Specjalnie nie niszczyłem, żeby móc chwilkę jeszcze pogadać o tym, co tutaj mamy. No i tak dalej, i tak dalej. To czy to właściwie na pewno dostaliśmy wszystko? Znaczy bonus za wszystko? Nie wiem. Ale powinien być bonus za wszystko. Dobra, tak czy siak, kolejna rozmowa ze Sparksem. Pięknie, hurra, dlaczego nie chciałem mi dać od razu, co one by zrobiły ze smoczym jajem? Sabina! Piękne imię swoją drogą. Fajne są te smocze dziewczynki, mam te kokardki, takie słodkie. Dobra, to też jest powtórzone. Tym razem wyścig. Wyścig to jest dokładnie to, na co brzmi, po prostu musimy się ścigać i musimy dotrzeć do mety pierwsi. W tym przypadku będą to motylki. W sumie to też jest instrukcja, której nie będę tłumaczył, chodzi po prostu o to, że mamy zielone pierścionki, przez które musimy przelatywać i tak będzie w każdym wyścigu. Czerwone kropki natomiast wskazują nam tak ogólną drogę. Po drodze mamy najróżniejsze power-upy, znaczy najróżniejsze są bodajże dwa rodzaje. Jest rakietka samonaprowadzająca, która jeśli jesteśmy wystarczająco blisko poprzednie, czy tam następnego przeciwnika, to ona się w niego wystrzeli i mamy takie niebieskie gwiazdy przyspieszenia. One są często, nawet prawie zawsze poza torem, w takim specjalnym miejscu, znaczy specjalnym miejscu, po prostu czasami wrogowie tego używają, czasami nie. Wrogowie, którzy są na pierwszych miejscach w wyścigu, prawie zawsze tego używają. Dlatego też my musimy tego używać, żeby mieć pewność, że wyścigi ukończymy na pierwszych miejscach. Możemy także bić wrogów, jak można się domyślić po tym, że powiedziałem, że mamy tutaj takie rakietki samonaprowadzające. Bić możemy także swoim własnym ogniem, to wrogów spowalnia i wtedy, jeśli tylko ich ominiemy ładnie, no to mamy szansę na piękne wyjście na prowadzenie. Czasami w wyścigach idzie nam tak dobrze, że mimo iż jesteśmy w drugim okrążeniu, zwłaszcza później, kiedy te wyścigi są dłuższe, swoją drogą w tle piękne grzyby, które stanowią podstawę dla nazwy tego jakże pięknego speedwaya.
Um, tak, kiedy te plansze są krótkie, to jeszcze pół biedy na samym początku, ale kiedy te plansze, te wyścigi są długie, to później to się zaczyna nudzić, ponieważ na początku drugiego lapu, powiedzmy, dobry gracz osiąga pierwsze miejsce, no i potem to jest takie, no takie latanie, no tak jak widzicie, tylko bez motylków. Teraz jeszcze mogę przy okazji jakoś tam poświrować z motylkami, walnąć je jakoś i tak dalej. Kolejnym kluczem do przejścia tego dobrze, do przejścia tego na pierwszym miejscu jest ścinanie możliwie największych zakrętów. Tak jak widzicie, motylki, poza tym, że zaliczają sobie power-upy, w sumie swoją drogą tutaj nie ma rakietkowego power-upa, to znaczy nie mamy tych ciosów samonaprowadzających. Motylki bardzo się starają przechodzić, e, tak jak mówiłem, im lepszą pozycję w wyścigu ma motylek, tym bardziej się stara przez to przechodzić. Ale właśnie one się starają przejść przez wszystkie power-upy, tak więc my także powinniśmy to robić. A żeby jeszcze więcej przewagi zdobyć, no to tak jak mówiłem, musimy ścinać zakręty, ponieważ poza zdobywaniem power-upów motylki, inni uczestnicy wyścigów znajdują się zawsze, zawsze na trasie. No, zaznaczeni przez te czerwone kropki. O, teraz mi prawie gałka siadła, już się bałem, że nie zahaczy tego pierścionka. Jeśli się nie zahaczy pierścionka, tak jest meta zaznaczona, no to oczywiście zaczynamy od początku. Wygrana nagrodzona zostanie jajkiem. A, tak po prostu, okej. <laughs> Okay. Smoczkiem tutaj jest John. Po prostu Jan. Jasiu. Janek. Myślę, że myślicie, że lubi robić kupę o poranku? I teraz co musimy zrobić? Musimy zrobić dokładnie to samo, co w dwójce, to znaczy najbardziej dowolną rzeczą, żeby nas nie wywaliło, jest time attack, czyli no ten, no, wyzwanie czasowe. I teraz podczas wyzwania czasowego, które już nie jest na czas, to znaczy nie ma odliczania w dół, jest odliczanie w górę, tak więc nie musimy się martwić, że nagle nam się skończy czas i nas wywali. Teraz gdzie on jest? Ponieważ zupełnie tak samo jak w dwójce musimy jakoś znaleźć postać, która nam da questa i wydaje mi się, że ta postać jest gdzieś w jednym z grzybków, tylko w którym z grzybków, ponieważ ta postać się strasznie sprytnie chowa. Swoją drogą, nigdy latając nie kręciłem kamerą Spyro, to wyszło strasznie fajnie. Wydaje mi się, że tutaj, ponieważ ten grzyb jest podejrzanie szeroki, nie uważacie? Haha!
Whoa! A bunch of sheep and flying saucers just came out of nowhere and started blasting up the race course. Looks like I'll have to hop in my plane and teach 'em some manners.
A, to już trzeba być naprawdę przegrywem, żeby Hunter musiał uczyć cię manier. Ach. Czy chcemy zestrzelić nieco U F O owczych, owczych U F O? Nie, to wygląda na zbyt niebezpieczne zadanie dla tego futrzaka jak ty. Sierściucha wręcz.
Yeah, when sheep go high-tech, you gotta watch out.
No, dokładnie. Ciekawe, gdzie nas wywali. A, z powrotem do Sparksa. Myślałem, że będziemy mogli... Chociaż w sumie takie zagranie całkowicie nas wyłącza z wyzwania czasowego, więc nawet lepiej, że to nam od razu resetuje, ponieważ inaczej byśmy musieli sami jakoś klikać. Dobra, gdzie jest ten szeroki grzybek? Od razu tutaj gdzieś? Nie, chwilę, ja tutaj zaczynałem. Szeroki grzybek był... A, nie da się wyżej lecieć. Da się wyżej lecieć. Oczywiście na X-ie machamy skrzydełkami i podlatujemy nieco wyżej, ale nie w tym przypadku. A szeroki grzybek jest bodajże tam, ewentualnie tutaj i w prawo. Swoją drogą ten kamień wygląda strasznie podejrzanie, zobaczcie.
A nie, to jest taki deseń dookoła też, dobra. Myślałem, że to jest taki jedyny wzorek w wielkiej odległości, że... I że tam też mógłby się kryć sekret, a przynajmniej ludzie by mogli myśleć, że tam może się kryć sekret. Ale dobra, te teksty się powtarzają, bla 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 bla.
Whoa!
Tym razem dajesz!
Look out, sheep! Here I come!
Yeah, baby, show 'em! Jak zawsze nie strzeliłem sterowania. Um. Dobra, na X jest dopalacz, na kółku jest strzelanie, one także w nas strzelają. W sumie, skoro powiedział, że one rozwalają cały, cały tor, no to to by było dziwne, gdyby w nas nie strzelały, bo dlaczego miałyby nie strzelać w nas, skoro my im przeszkadzamy? Łowiec jest siedem. Jako że latają dość szybko, ponieważ my mamy tylko jakiś głupi samolocik. W ogóle spójrzcie na Huntera. Ma piękne gogle lotnicze, ma piękną czapkę lotniczą. I uwierzcie mi na słowo, nie będę wam tego pokazywał. <laughs> Ale kiedy on ginie, to wrzeszczy w bólu i agonii, ponieważ wiecie, kiedy samoloty wybuchają, to nigdy nie jest przyjemne i zwykle ginie się w pióropuszu ognia i tak dalej. Ale hej, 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 że ha! Hola, hola, gdzie lecisz? Ogólnie upierdliwie się dość goni te U F O, zwłaszcza że ganiając za nim mamy ten piękny czerwony płomień zaraz przed mordami i bardzo ciężko jest wyczaić, kiedy one atakują. Na swoją drogą. Nie wiem, czy one strzelają tak... Aha, możemy... Ja tu cały czas klikam kółko, no ale w sumie klikając kółko możemy chyba szybciej strzelać, nie wiem. Tak czy jak już cztery! Myślałem, że dalej zniszczyłem tylko jedną. Dobra, to jeszcze dwie. Jedną tam widziałem. No i tak, jak mamy cały ekran zasłonięty, no to Hunter też nie jest jakoś super mały w tym samolocie. Ciężko... Widzieliście, że ona uciekła w teren, prawda? O, tunel! Nie widziałem tego tunelu wcześniej. Może ten tunel się odblokował za tą ścianą? Nie wiem. Tak czy siak, tak jak mówiłem, ciężko jest zobaczyć te miny, które zostawiają te U F O. Wow, to było dobre, ale wiecie, mam sporo doświadczenia. Tak, on tutaj wlatuje w ścianę! Albo resetuje się po prostu, wiecie? Dobra, tak czy jak nie mamy go dogonić, mamy go zniszczyć, tak więc wystarczy oczywiście celować przed cel i zawsze się uda, przynajmniej w końcu się uda, można tak powiedzieć. Dobra, ostatnie U F O też tutaj gdzieś latało, tak więc pokołujmy, aż go nie zobaczymy. Mi się wydaje, że one może... O, jest tutaj U F O. Nie no, dość szybko to strzela, zadowalająco szybko. Gdzie ono uciekło? To jest! A, mam cię, niecny. Ech. No, tu, dobra. Łatwe, zbyt łatwe.
Woohoo! Check it out! The squad leader had abducted this egg!
O mój Boże, tylko nie jajko, pewnie w środku jest obcy ksenomorf, Tater. Ziemnior bym go nazwał, zaraz wam wytłumaczę dlaczego, ponieważ Hunter może jeszcze, jeszcze coś mówić. Nie, nie mówi. Dobra, dlaczego tater to zim, ziemnior? Ponieważ ziemnior to ziemniak, a tater to tak samo slangowy ziemniak, ponieważ potatoes, mówi się taters, czyli ziemniory, albo po prostu kartofle może. No, zależy od na przykład filmu, jak to ktoś tłumaczy.
Ale wszystko już zrobione, Sparks, ty klucho mała, ty złota, ty. No ale dobra, tak jak mówiłem, skoro taters to liczba mnoga, no to tater to jeden ziemnior, jeden kartofel, tak więc kartofelka uwolniliśmy, uwolniliśmy jeszcze Sabinę i Johna, a tymczasem czy ktoś nas powita tutaj i zawiedzie przed balon? Nie, ponieważ Sparks nie może tego zrobić, ale już słyszę, że mi tutaj szepcze, że skoro wszystko skończyliśmy poza oczywiście tą nieszczęsną Tiki Lodge, do której potrzebny jest pewien ptaszek, no to możemy tutaj wreszcie iść. No, wreszcie foczko zszedłaś.
The balloon's all ready, sir.
Zeszłaś. Dobra, to są wszystko teksty powtarzane. A teraz zobaczmy, czy starczy podejść. Nie, trzeba samemu skoczyć, jak ładnie. Perf kapitan miała rację, zresztą. Nie, no dobra, często nie ma racji. A nie będę ci pochlebiał, mówiąc, że rzadko się mylisz. Ha! Mamy wybór, żeby zostać tutaj lub udać się do Midday Gardens. Przypominam, że plansza, w której jesteśmy, to Sunrise Springs, czyli źródła wschodu słońca. Midday Gardens natomiast są ogrodami południa, ale nie chodzi o południe jako kierunek świata, a o najwyższy punkt, kiedy jest słońce w trakcie dnia, czy po prostu cholera o godzinę dwunastą, po co komplikować takie proste słowa? A tymczasem cutscenki.
Listen carefully, you stupid girl. I'm only going to ask you one more time. Why haven't you disposed of that infernal dragon?
I, I've tried to scare him off, Your Highness, but he's just not afraid of anything.
Not afraid? Not afraid? Why have I been training you all these years? Use some magic! Here's a spell book. Whip up a monster and eliminate him.
Uh, kill him?
I don't care what you do, you useless brat, as long as you get rid of him.
Okay, let's see what we got here. Um, this ought to do it. You, come here.
Co się stało się? Najwidoczniej Bianka uwielbia swoje królicze łóżka, ewentualnie uwielbia swoich króliczych rodziców i tak dalej, ponieważ pierwsze co zrobiła to króliczka.
When I heard the sorceress was planning to ambush you, I got here as fast as I could. No worries, though. This wussy green toad will be no match for the two of us.
Of course it would, Sheila, let's do it! Tak więc, ta żaba, ta wielka królicza żaba zwie się Buzz. Tak, Buzz, Astral i tak dalej. Jak wyglądają walki z bossami, mój Boże? Na szczęście boss ma nas gdzieś.
My potrafimy latać, boss jest głupi jak but. Na szczęście. My możemy go szarżą e, walić. On sobie skacze na boki, a my waląc go szarżą przepychamy go w różne miejsca. Miejsca, które najlepiej gdyby były ogniste. E, swoją drogą, on ma takie różne ataki. Może się toczyć. Odgłosy są... Ej, Sheila, uciekaj! O mój Boże, jest taki szybki. E, ale ten teges. Łapa! Aha, jego szarża jest lepsza od naszej szarży, to znaczy... Nie, chwila. Dobra, tak czy siak, kiedy on szarżuje, to chyba możemy się nawzajem odbijać. Można go w łatwy sposób pokonać, ponieważ e, nie patrząc w niego, on całkowicie omija ten atak, który jest, wydaje mi się, nieco szybszy od szarży Spyro. Podczas niego, nie wiem, czy słyszycie, ponieważ nie mam pojęcia, dlaczego mam takie wielkie problemy polegające na tym, że... O, przecież mnie nie trafił. A jednak ob oboje się, albo obaj, albo obie. <laughs> Spyro dziewczynka, pewnie. Co się śmiejesz? Myślałeś, że mnie nabrałeś? Wcale nie. Swoją drogą, jak on ma dużo życia, mój Boże. Dobra, ma dwa ataki, ma jedną tarczę jak na razie. Atak szarżą, atak kręciołem i tę tarczę ognistą. Ale ja o czymś mówiłem. Aha, że jest taki sposób, żeby to zbugować i też coś o PlayStation, no ale nie pamiętam co. Mocno nie pamiętam. A, nie tak dobrze. Nie, naprawdę nie pamiętam, co mówiłem, a coś mówiłem. Hmm. Hmm. Kamera jest cały czas nakierowana na niego, żeby dobrze wiedzieć, gdzie on jest, żeby móc dobrze przed nim uciekać. Nie ma tak dobrze, nie ma tak łatwo. Wydaje mi się, że im mniej ma życia, tym dłużej za nami się kręci. To jest w sumie zawsze to samo, po prostu musimy być w ruchu, żeby je, jego ciosy ominąć. O, trzeci atak. O, jest on atakiem kilkukrotnym. Ale pomiędzy tymi atakami możemy go zrzucić, pięknie. A, co ja mówiłem o konsoli? Nie pamiętam. Eee, o, tak nas atakuje swoją drogą. Nie ma tak dobrze. To ogień, teraz będzie spluwał. Jeszcze raz, ale na szczęście będąc w powietrzu możemy na spokojnie przeżyć. A? No i jego szarża nas tylko odpycha, to też jest dobre coś. To jest bardzo dobre coś nawet. O, no i pięknie, myślę, że już po nim. Sheila, ostatni cios, BAM! No już wiem, Grayson, czyli Szarysyn. Wiem, tak się nie tłumaczy tych nazwisk, ale nieważne. Tęcza jest znakiem nadziei w tym jakże ognistym obszarze, gdzie jest wieża strażnicza, tak więc ten obszar był zamieszkany, ewentualnie jest to arena pilnowana przez wieżyczki, ewentualnie to są trybuny, ale ja mówiłem po prostu, że nie wiem, dlaczego mój emulator tak cicho dźwięki wychwytuje, dlatego moje gadanie najczęściej jest o wiele głośniejsze niż akurat filmiki z PlayStation jeden, ale czy ktoś do nas coś zagada? Nie! Nie, nie zagada, tak więc... <gasps> O nie, zacząłem zwiedzać Midday Gardens, zbierając tutaj gemy, co ja teraz zrobię. Obiecane było...
Szczerze myślałem, że ten odcinek będzie dłuższy, no ale nie chcę psuć e, rotację, naprawdę już sobie to ustawiłem pod to, a przynajmniej w myślach, wiecie, no, planowanie jest ważne, ja lubię sobie harmonogramować różne rzeczy i tak dalej. Oczywiście skakując tutaj do balonu, możemy wybrać, czy tutaj zostajemy, czy idziemy się bić jeszcze raz z bossem, czy może wracamy do poprzedniego świata macierzystego. Ale ten teges, ja naprawdę sobie już ustawiłem w myślach plany i tak dalej. Tak więc... No, będzie tak jak jest, to znaczy po jednym odcinku na każdą planszę w każdym świecie macierzystym, później w jednym odcinku Speedway i boss, a później w jednym odcinku tabliczka z mordką Sparksa, tajemnicza jeszcze na razie, i kolejny świat macierzysty. Dobra, tak więc myślę, że to już jest wszystko dokładnie w tym odcinku. Nie, niech cały ten świat macierzysty będzie tajemnicą, niech rozmowa z jakimkolwiek N P C-em, który się potem pojawi, być może będzie tutaj mała cutscenka, niech będzie domeną kolejnego odcinka, tak więc dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się, trzymajcie też kciuki za zielonego Sparksa, im więcej łapek w górę, tym większa szansa, że Bóg pozwoli mu przeżyć. Co się patrzysz na mnie, Sparks? Wiem, że jesteś zielony. Coś patrzysz na mnie, Spyro! Wiem, że jesteś fioletowy! Cześć! Do następnego odcinka.